Po raz szósty w Dębicy odbędzie się Dzień Urody, Zdrowie i Piękno. W tym roku w dniu ósmego września o godzinie osiemnastej w hotelu Lord. To wydarzenie organizowane cyklicznie przez doktor nauk farmaceutycznych Lucynę Samborską zyskuje coraz więcej fanek. To tu mogą się dowiedzieć, jak powinno wykonywać się profesjonalnie zabiegi pielęgnacji urody, dopytać stylistki, w jakich fasonach i kolorach jest im najlepiej. W tym roku oprócz stałych elementów będą nowości.
Będą rzeczywiście te punkty programu, które były w poprzednich latach, a które cieszyły się dużym zainteresowaniem u pań, a więc na pewno będą porady stylisty, na pewno będą porady kosmetologów, z pewnością cieszyć się będą zainteresowaniem porady fizjoterapeuty i podologa. Podejdziemy holistycznie do naszego piękna i zdrowia, ale będą też nowości. Będzie można sobie zbadać krążenie obwodowe, będzie szereg badań, choćby badania trychologiczne, badania rzeczywiście fizjoterapeutyczne, być może stomatologiczne. No, mnóstwo badań, wszystkich może nie wymienię, żeby też coś zostało, było niespodzianką dla pań.
Doktor farmacji Lucyna Samborska podkreśla, że ważne jest wcześniejsze zarejestrowanie się, bo tylko wtedy można brać udział w losowaniu cennych nagród.
Oprócz części wykładowej dotyczącej zdrowia i urody i oprócz konsultacji i badań, które wymieniłam, znaczącą i bardzo sprawiającą paniom radość częścią są losowania nagród. I oczywiście firmy przygotowały jak zawsze bardzo dużo nagród. Będą to zestawy kosmetyków z Instytutu Piękna Estederm. Będzie bardzo dużo zestawów kosmetyków polskich również firm kosmetycznych. Będą do wylosowania vouchery na zabiegi pielęgnacji i regeneracji włosów. Będą vouchery również do stomatologa, będą na pewno do fizjoterapeuty, do trychologa. Dobór oczywiście profesjonalny dobór naszych, naszej pielęgnacji, czyli taka recepta na piękno również i zabiegi w instytucie, nie tylko w Dębicy, ale również w Rzeszowie. Myślę, że tych losowań będzie jeszcze więcej nagród jak w tamtym roku, a było dużo i myślę, że sprawią Paniom dużą radość. I oczywiście czeka na Panie poczęstunek, poczęstunek, który zaserwuje serniczek w koronce i oczywiście dębiccy restauratorzy. Będzie coś na słodko i będzie również fit.
Każda z pań podczas wydarzenia otrzyma prezent. Jak podkreśla doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska, bardzo lubi organizować różnego rodzaju wydarzenia dla mieszkańców naszego miasta.
Wszystkie wydarzenia, jakie robię w Dębicy, sprawiają mi ogromną radość i satysfakcję.
A tak naprawdę twórcami tych wydarzeń są mieszkańcy Dębicy. W tym wypadku to panie najczęściej. I ja korzystam z tego, że panie przy okienku w aptece udzielają mi właśnie porad, wskazówek, że potrzebują, że chciałyby się zrelaksować, spotkać, poczuć się tak luksusowo, spędzić miło czas, spotkać koleżanki, znajomych, dowiedzieć się coś, poszerzyć swoją wiedzę, bo każda z nas walczy z upływającym czasem. Najlepiej, jak mi to pani mówią, żeby się dwa razy wolniej starzały i o tym również będą wykłady, jak dwa razy wolniej się starzeć, jak zatrzymać upływający czas, jak być aktywną, jak być szczęśliwą, jak być piękną.
Zarejestrować można się w aptece Melisa lub pod numerem telefonu siedem osiem jeden trzy trzy siedem zero dziewięć dziewięć.